Andrea Bucciol, Rekord Sportowa Spółka Akcyjna. Niech nie zmyli Państwa ten obraz. Nie, to nie jest efekt walki wręcz ze swoimi podopiecznymi w trakcie treningowych zajęć. Choć nie da się ukryć, że w dwa tysiące dwunastym roku droga Andrei Bucciola na trenerskiej ławce futsalowców Rekordu nie była usłana różami. Bywały chwile wzlotów, ale przydarzyło się także kilka upadków. Sile charakteru samego włoskiego szkoleniowca oraz jego zawodników zawdzięczać trzeba, że z każdego z takich udało się podnieść, ba, na finał stanąć na podium z brązowym medalem. Dlatego też nikt nie niecierpliwi się w klubie przy Startowej, jeśli początek rozgrywek sezonu dwa tysiące dwunastego trzynastego nie był wymarzony. Droga do finiszu jest jeszcze bardzo daleka, a my przecież mówimy o najważniejszych dokonaniach tamtego roku. Dla pracującego od ponad dwóch lat w Rekordzie włoskiego szkoleniowca jest to sukces niekwestionowany, bo wypracowany z grupą ludzi o dużej skali talentu, ale i niemałych oczekiwaniach wobec szkoleniowca. Drugi sezon z rzędu oba wektory zbiegły się w tym samym miejscu, a to zawsze stanowi podstawę dobrego rezultatu. Jak to było możliwe? Andrea Bucciol.
To było możliwe, bo Rekord nie jest e, tylko klubem sportowym, ale przez, przede wszystkim e, dużą rodziną, gdzie wszyscy pomagają sobie w trudnych mm, momentach. Trzeba pamiętać, że to nie jest tylko sukces trenera, też prezesa sztabu szkoleniowego, drużyny i kibiców też. Z takimi ludźmi w takim środowisku łatwo osiągnąć cel.